Witamy w punkcie zaczepienia. Ja jestem Irus.
Jestem Lisek.
Na początek dla tych, którzy są pierwszy raz, przypominam, że do zgarnięcia jest kask Bontrager dla jednego ze subskrybentów. Jak nie wiecie, o co chodzi, to trzeba zajrzeć gdzieś tutaj. Serwis zerowy. Serwis zerowy dla mnie to było pojęcie abstrakcyjne na początku, ale po jakimś czasie dotarło do mnie, że niektóre komponenty potrzebują serwisu zerowego. Zaczęło się w sumie od zawieszenia RockShoxa. Z doświadczenia na montażu wiem, że często w nowych rowerach są to hamulce Shimano, którym niektórym się wydaje, że po przycięciu kabli nie trzeba ich odpowietrzać, trzeba odpowietrzać. A całkowitą nowością było dla mnie to, że serwisu zerowego potrzebuje przednia przerzutka i tego dowiedziałem się od tego pana.
Tylna przerzutka.
Tylna przerzutka.
Tak, zaczęło się od rowerów testowych. Zaczęliśmy mieć problemy z tym oto ruchem. Łańcuch przestał być napinany i to notorycznie zaczęło się pojawiać we wszystkich 12-rzędowych przerzutkach. Po czym okazało się, że trzeba otworzyć pokrywę sprzęgła, co najmniej przesmarować specjalnym smarem Shimano. W przypadku nowych wystarczy tylko wyłącznie wstrzyknąć troszeczkę tego smaru. W przypadku używanych już troszeczkę jest większa ingerencja, trzeba otworzyć mechanizm, wyciągnąć sprzęgiełko, przeczyścić najlepiej alkoholem izopropylowym, wstrzyknąć smaru i złożyć z powrotem. Powoduje to płynną pracę w tym oto zakresie. Te przerzutki uwielbiają utknąć. Serwis jest banalnie prosty. Wystarczy odkręcić 3 śrubki.
Jaki klucz?
Imbus numer 2.
Jaki smar?
Smar specjalny biały Shimano do przekładni planetarnych. Biała tubka charakterystyczna dla Shimano.
A zamienniki?
Nie znam, nie testowałem nic, nie mam nic sprawdzonego. Jest to dosyć specyficzny smar o bardzo płynnej konsystencji, natomiast nie jest to cały czas jakaś oliwka, więc nie mam zamiennika, nie jestem w stanie nic podać.
Ja później w opisie, ja troszeczkę googlowałem, powiem szczerze, i w opisie podam Wam linki do preparatów, które znalazłem przetestowane przez internautów gdzieś tam na jakichś angielskojęzycznych forach. Może to się komuś przydać, a jeżeli wy macie sami jakieś doświadczenia, co mogłoby działać w tej kwestii, to też zostawcie komentarz, bo pamiętajcie, że ten kask to jest za jakiś tam merytoryczny wkład w ten kanał i za wszystkie te informacje, które mogą się komuś przydać.
Jeśli to jest nowa przerzutka, wystarczy tylko wyłącznie w ten punkt wstrzyknąć. Musimy otworzyć oczywiście sprzęgło i wystarczy tylko i wyłącznie w ten punkt wstrzyknąć troszeczkę tego smaru, co zaraz zrobię. W przypadku, jeśli przerzutka już była używana, a my często i gęsto przyjeżdżają takie przerzutki, nie wiem, po pół roku używania w tym momencie, trzeba ściągnąć raz, dwa, trzy elementy, wyciągnąć w tą stronę. Wystarczy tylko wyłącznie w tym momencie wyciągnąć i przeczyścić ten element. Żeby jego wyciągnąć, trzeba użyć śrubokręta płaskiego, żeby rozchylić te dwa elementy. W tym wypadku przerzutka jest nowa, więc nie ma kompletnie takiej potrzeby. Wystarczy wstrzyknąć tylko wyłącznie troszeczkę smaru tutaj, ruszając przerzutką. Jak widzicie, elegancko się rozsmarowało tam. Nadmiar smaru wycieramy szmatką, po czym zakręcamy wszystko. I to jest najprostszy serwis sprzęgiełka. Oczywiście, jeśli przerzutka jest brudna, trzeba wszystko wyczyścić. W tym wypadku nie ma takiej potrzeby.
Bo to moja przerzutka.
Bo to Irka przerzutka, to on może jeździć z brudną.
To ta. Bo ja.
A tak naprawdę przyznam się Wam, że wyczyściłem troszeczkę wcześniej.
Czyli dużo czasu nie zajmuje, a może oszczędzić trochę frustracji.
Oj, bardzo. Mieliśmy zdecydowanie kilka przypadków, że ludzie bardzo wkurzeni wracali z lasu z niedziałającą przerzutką. No i trzeba było zrobić ten prosty manewr. I to w nowych rowerach. Nie zapomnijcie zapiąć sprzęgiełka na koniec.
Tak wygląda ten smar. On jest do kupienia w detalu. To nie jest tylko tak, że w Service Center może sobie go sprawić.
Tak, normalnie można go kupić.
To jest smar, który możecie kupić normalnie w sklepie rowerowym, jeżeli jest dobrze zaopatrzony. To jest chyba w sumie wszystko na dzisiaj. Lisek jedzie już do Polski. Jeżeli będziecie mieli jakieś techniczne pytania, to tak naprawdę on jest osobą, do której powinniście się zwracać, a nie ja. I on ma też swój kanał i teraz się trochę Lisek ma swój kanał na YouTube, więc jest dobrym mechanikiem, więc jeżeli go będziecie molestowali dostatecznie długo, to może zacznie robić jakieś filmiki z poradami. Ja na pewno takich filmików nie będę robił, bo nie znam się, więc się nie wypowiem. I wszystko na dzisiaj i widzimy się, kiedy się widzimy. Nie?
Trzymajcie się.
Bum.